Hello! Odpalamy single shoty Scream. Nowa wersja właśnie od Klaska wyszła. Single shoty. Tutaj odpalamy jednego. Sobie tutaj położę drugiego, ale odpal. Zobaczymy, jak to dudni nawet. Czy to ma jakiś huk? Podobno pisk sam.
Ale poszło.
O kurde.
Ale poszło, synek.
Fajne.
Fajne. Jeszcze jeden.
Sam pisk, ale fajne. No, dawaj.
Zobaczysz? Ho, ho, ho.
Spoko są. Jakby była rosa, no to jeszcze lepszy efekt, bo ten pisk się wtedy dłużej niesie. No, tu się przewrócił akurat.
Nieważne, ale poszedł w górę, synku.
No.
Super.
Jak na początku sądzisz?
Kurczę. No dla mnie dyszka. <laughs> Jasny gwint.
Jeszcze odpalimy tam w nocy, nie? Tam trzy. Jedno sobie zatrzymam na Sylwestra, tam odpalimy później. No.
Także zapraszamy do oglądania w późniejszym czasie.
W późniejszym czasie. No, yo. Siema, z tej strony Maciek i Tata. Dzisiaj sobie przetestujemy trzy single shoty. No nie trzy, tam więcej, bo jeszcze w dzień nagraliśmy. Wstęp mi się usunął, nie wiem dlaczego, ale na szybko specyfikację daję z tych single shotów. Scream, single shot, efekt Wishing Tail to Salute, ale jak dla mnie to nie jest efekt saluta, tylko sam pisk. 4 sztuki też jest błąd, tylko jest 6. Cena 40 zł FajerwerkiShop. Dostaliśmy właśnie FajerwerkiShop, za co gorąco dziękujemy. Kurde, zimno, cały się trzęsę. Klasek. No i tutaj pudełeczko z tyłu CE F2, 100, 250 gram. No i różne języki, efekt. No. Dobra. Tam pies kwiczy, bo dawno nie był wypuszczony. Dobra. Idzie ta? Dawaj, no. Czekaj, tylko sobie włączę latarkę. 11 dni do tego. Poczekaj, bo jeszcze nie te.
Środa, idę.
Chodź ta.
Chodź.
No. Jeszcze coś jedzie.
Teraz niesiemy w tym, w pojemniku. O matko, jak...
Jeszcze.
Gdzie to jest?
Coś jedzie. Dobra, dawaj.
Co to pogotowie?
Dobra, może babcia komentować. Chyba lepiej.
I nie ruszaj się. Teraz jak ja będę uciekać, to ciekawe gdzie. Chyba nie widziałaś. To lepiej chodź tu.
A miałam cicho. Ale nie będę się widziała, jak mówię. Bo tu drut leci.
Nie spadnie, spokojnie.
Gdzie to spadło?
Nigdzie.
To chyba będzie.
No i koniec.
Ale wizdo.
No, dobra. O, nawet morda się nie boi, piesek normalnie spokojny. O, dalej piszczy. Dobra, jak oceniasz? W ciemnościach, ale...
Fajnie.
No, spoko.
Dyszka. Dyszka.
Szkoda, że bez huku, ale... Okej, są. No, taki bonusowy odcinek.
Dzięki jeszcze raz za podesłanie.
Dzięki, Michał.
Za podesłanie. Super. Klasa rzecz.
No, spoko są.
Róbcie, róbcie, wbijajcie na sklep. Macie kod rabatowy w opisie.
Także bądźcie z nami, komentujcie, subskrybujcie.
Dziękujemy.
Nara.
Na razie.